Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w majowy poranek w lesie. Posłuchajcie, jak śpiewają ptaki. Dzisiaj nie ma słońca, ale nie szkodzi. Jest wpół do siódmej rano. Idę z psami na szybką przebieżkę, żeby potem zabrać się do pracy i pokażę Wam przede wszystkim dzisiaj, bo już proszono mnie, prosiliście mnie w mailach też i komentarzach, żeby pokazać, jakie rośliny zbieram teraz o tej porze, więc pokażę Wam. Najpierw zbieram, pokażę Wam, no pokażę Wam po prostu, więc kochani, oczywiście zapraszam do subskrypcji, do komentowania, lajkowania. Zapraszam Was też na mój blog greenelka kropka p l. Zapraszam Was na drugi mój kanał Agnieszka Moitrot, firmuję tam moim nazwiskiem i jest to kanał społeczno-polityczny, jak wiecie, albo i nie wiecie, w każdym razie wpadajcie. No i na mój nowy kanał o książkach też Was zapraszam jak najbardziej. Jutro będzie, jutro albo dzisiaj będzie kolejny odcinek, a teraz pokażę Wam, jakie zioła zbieram. No więc kochani, najpierw tutaj mamy, szukam czegoś ładnego, ładnego egzemplarza, bo już dość duże urosły, ale to jest wciąż bardzo świeże, są rośliny majowe, więc yy, patrzmy tutaj. Ja tu chciałam Wam pokazać podagrycznik, tu jest przytulia, yy, ale jej tutaj teraz dzisiaj nie będę zbierać, znaczy w tej chwili później troszkę. Dużo, sporo jej rośnie, to jest bardzo ciekawa roślinka, ta, która się tak przyczepia. <laughs> Przytula się do innych roślin, ale my idziemy dalej. Ym, tak, i kochani, tutaj mamy podagrycznik. O, tu jest ładniejszy, jeszcze ładniejszy listek. Podagrycznik. Zbieram podagrycznik, tak, o podagryczniku był y, film, y, będzie w, y, no, pod filmem będą linki, nie będę już tutaj Wam o tym opowiadać. Y, tutaj jest podagrycznik też, rośnie go mnóstwo, ludzie tępią go, no tu jest cała, po prostu, po prostu jest cała masa, on jest przemieszany z innymi roślinami, ale jest go cała masa. Ja uwielbiam podagrycznik, ja po prostu jem sobie go tak idąc, bo on smakuje jak seler. Zwłaszcza te ogonki są pyszne. <clears throat> Także zachęcam Was. No i idę dalej. Wszystko pięknie pnie się w górę. Zobaczcie tylko, jakie duże już są te rośliny. Ptaki śpiewają. One, one tak... Czekam na dwa moje psy, które jeszcze nie, nie przyszły. Gdzieś tam się pochowały. Dobra, kochani, idziemy dalej. Właśnie widzę, że idzie Daryl z nami. Darylek. Teraz będzie się ocierał o Sonię, o Ritę.
Hmm. Teraz przyszedł ocierać się o moje nogi. To jest Daryl. Daryl. No to mówisz, że koniecznie chcesz z nami iść. To miał być film o ziołach, o roślinach, a to będzie film o Darylu. Idziemy, Daryl, ale ty pójdziesz z nami tak daleko? Hmm. Sally! Chodź. Patrzcie, co on wyprawia. No to chodź, Daryl, no to chodź. O, oczywiście nie może się obyć bez mniszka, pospolitego mniszka lekarskiego. Kwiatki dopiero będą, no ale y, y, listki już zrywamy, tak? No i idziemy dalej. Chciałam Wam przy okazji pokazać coś niesamowitego. Może mi się uda sfilmować ładnie. Po raz pierwszy zakwitły mi, zakwitły mi, zakwitło mi drzewko yy, goji. Jagody goji. Nawet nie mam pojęcia, czy to będzie jadalne, czy nie. Ale nie o to chodzi. Zasadziłam to yy, kilka lat temu. Po raz pierwszy w tym roku zakwitło. Hmm. Po raz pierwszy. No dobra. Zaraz będziemy patrzeć dalej. A tutaj, moi drodzy, zobaczcie, już jestem tutaj praktycznie w moim y, takim y, ogrodzie y, z taką permakulturą y, i tutaj jest y, krzak dzikiej róży, a, a, a w środku sobie wyrósł y, y, mniszek. No i tutaj są jeszcze takie dzikie trawy, y, więc to wszystko razem w takiej symbiozie rośnie. Bardzo im się to <laughs> dobrze się chyba czują. Ja musiałam dzisiaj wcześniej wrócić, chciałam być dłużej, ale Daryl, kiedy idzie z nami, to nie jest to dobre, ponieważ on y, idzie owszem, ale później boi się bardzo y, y, Cygana i y, Robina, y, psów mojej y, koleżanki y, Tereski, której w tej chwili nie ma. Ja po prostu y, lubię bardzo z nimi chodzić, ale Daryl się ich boi, chociaż one nic mu nie robią, ale boi się i wtedy on się chowa po krzakach. No i ja muszę się wrócić i zaprowadzić psy do domu i jeszcze raz pójść i wziąć Darylka i z Darylem przyjść i dopiero wtedy jest wszystko załatwione, więc już teraz będę inaczej robić, będę go zamykać po prostu w domu, tak żeby nie szedł z nami na takie dalekie te, bo to sensu nie ma. Jeszcze Wam pokażę dalej, ale to już tutaj przy domu samym, jak mówię, pokażę Wam jeszcze, co zbieram. A tutaj, moi kochani, jest malutki. Popatrzcie tylko. Malutki to jest ukochany kotek mojego René. I on po prostu już się tak naprawdę nie podniósł po odejściu swojego ukochanego pana. Jest bardzo smutny. Fizycznie nic mu nie dolega i właściwie No tak naprawdę nic mu nie jest specjalnie, ale bardzo cierpi, bardzo tęskni za swoim panem i no i nic nie jest w stanie go pocieszyć. No więc moi drodzy, moi drodzy Państwo, drodzy widzowie, oczywiście nie może zabraknąć pokrzywy. Wszystkie linki do moich tekstów na blogu dotyczące właśnie tych wszystkich roślin będą w pierwszym komentarzu, będą też w opisie. Pokrzywy nie może zabraknąć, rośnie sobie w symbiozie razem z mniszkiem. Popatrzcie, jak pięknie to wygląda. Malutki przyszedł za mną, malutki. To mnie cieszy bardzo. Maluteńki, kochanie moje. No nie ma twojego pana, widzisz, tylko pani ci została, ale to nie jest to samo, prawda? Tak bardzo kochałaś swojego pana, oni byli nierozłączni. Ale pokażę wam tutaj coś, tutaj pod tymi kamieniami jest pochowany nasz, mój ukochany Felix, którego w zeszłym roku przejechano, nie wiem, czy pamiętacie, widzowie, widzowie mojego kanału pamiętają i czytelnicy mojego bloga pamiętają Feliksa, to jest ten, który zawsze ze mną chodził. No tutaj jest, pod tymi pieńkami, po prostu przejechał go ktoś z premedytacją, bo on na brzegu drogi sobie siedział i ktoś go potrącił i chyba jeszcze drugi raz mu oko, oczko wypłynęło. Dobra. Chciałam wam coś pokazać. Ja mam tutaj drzewa na ogrodzie, bardzo dużo takich drzew przeróżnych i w zeszłym roku właśnie zostawiłam taką permakulturę, nie kosiłam, nie kosiłam, nie, nie grabiłam liści na jesień i tutaj się właściwie taki mikroklimat utworzył jak w prawdziwym lesie, tak? Są rośliny takie leśne. One same z siebie, po prostu to się wszystko tak stworzyło. Popatrzcie. O. Tak, i tutaj jeszcze jest roślinka, którą zbieram w tej chwili, liście malin. Bardzo są smaczne. Są jeszcze inne rośliny, ale to po prostu pokażę Wam innego dnia. A dzisiaj tutaj właśnie te liście malin bardzo smakują w sałatce. Można też robić sobie herbatkę. No to moi drodzy, na tyle na dzisiaj. Żegnam się z Wami, to znaczy nie żegnam się, tylko mówię Wam papa. Malutki idzie znowu tutaj. Jednak, jednak ciągnie, no patrz, jak sobie ostrzy pazurki. Halo malutki, na naszym eleganckim płocie, który się tylko do rozbiórki nadaje. Malutki! Halo, malutki! Dobra, to trzymajcie się, moi drodzy, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym filmie. No i jak mówię, zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, łapeczki w górę, w bok, w dół, w dół. No jak Wam się nie podoba, no to w dół. Zawsze mam tutaj takiego jednego, to znaczy przeważnie takiego jakiegoś kogoś, kto zawsze mi daje łapkę w dół. Też go pozdrawiam, <laughs> za coś mnie ten ktoś nie lubi, ale y, mimo tego pozdrawiam również. Razem z malutkim, hej!